Witam Państwa. Wreszcie wracamy do sławetnej A-klasy siódmej Ligi Polskiej. Tak się akurat losy Studia Browar złożyły, że wylądowaliśmy w Przybiernowie na meczu lokalnego Pomorzanina, gdzie dzisiejszą drużyną gości będzie Płomień Myślino. Są dwie drużyny, które zdobyły na ten moment w A-klasie po 6 punktów, czyli po dwie wygrane. Czyli ktoś dzisiaj musi wrócić z mniejszą ilością punktów i zobaczymy, która z tych drużyn okaże się lepsza. Też nie ukrywam, że wybraliśmy ten mecz, bo tutaj jest jeden taki zawodnik, na którego Studio Browar ma od dłuższego czasu oko i będziemy bacznie obserwować jego wyczyny i losy w trakcie tego spotkania. Więc widzowie, serdecznie zapraszam na siódmą Ligę Polską, stopień niżej niż ostatnio na naszym kanale widać. I co mogę powiedzieć? No, mamy nowy sprzęt, mikrofon, tak, Studio Browar się rozwija. Dziękujemy za dotychczasowe wspieranie kanału oglądaniem, komentarzami, lajkami i zostawianiem subskrypcji. I życzymy miłej zabawy w trakcie oglądania tej relacji. Mam nadzieję, że macie ładną pogodę, a nie tak jak redakcja, kurwa, wiatr, zimno i trzy bluzy na sobie, nie? Żeby jakoś w ogóle prowadzić tą relację. Także zapraszam do oglądania. I ruszyli, proszę Państwa. Pomorzanin Przybiernów, aktualny lider z 6 punktami, podejmuje Płomień Myślino, też 6 punktami. Studio Browar nie ukrywa, że przyjechali w jednym celu, aby zobaczyć tego zawodnika w akcji. O, i teraz Płomień w natarciu. Prawa strona boiska, wrzutka w pole karne, ale chyba nie dobiegnie tam zawodnik. I co tutaj wymyśli ten zawodnik? 19 ma piłkę. Oj, tutaj wycofanie piłki. Wrzutka w pole karne. Ach, niestety. Już wyrzut z autu. Płomień rozpoczyna. Tutaj Baba Jaga <laughs> rozpoczyna swój pressing.
<laughs> I gol! Płomień Myślino wyszedł na prowadzenie. No, w każdym razie ja już chyba mogę się z Państwem tutaj przywitać na <laughs> niesamowitym swego rodzaju spotkaniu w A-klasie grupy pierwszej zachodniopomorskiej Pomorzanin Przybiernów, który już wygrał swoje dwa spotkania i to nie z byle kim, bo wygrali na przykład z Falą Międzyzdroje 2-0 oraz z Bałtykiem Gostyń 0-9. A przeciwnik Pomorzanina, Płomień Myślino, wygrał swój pierwszy mecz z Bałtykiem Gostyń 1-3, a potem drugi mecz również wygrali z Flotą 2 Świnoujście 6-3. Więc i mamy, proszę Państwa, remis w spotkaniu. Pomorzanin Przybiernów. Udało mu się doprowadzić tą akcję do końca, wyrównując wynik spotkania 1-1. I się Państwo trochę wybaczyć, jak ten cały głos będzie w ogóle słyszalny, mimo że tego, że Studio Browar udało się zakupić nowy mikrofon do kamery, aczkolwiek jest taka pogoda, której to nawet nie wiem, czy ta kamera pomoże w czymkolwiek, bo po prostu wieje, jest <laughs> niesamowicie zimno, a redaktor ma na sobie 3 bluzy i dalej jest mu zimno.
Jakie kurwa, bo mamy nowe numery. Rozumiesz?
<laughs> I teraz leży zawodnik kopnięty. I tutaj za markowaniem akcji 14 oszukał piątkę, ale teraz stracił tą piłkę i całe szczęście obrońca z numerem 16 wyjaśnił sytuację.
Nie, no on jest kurwa szóstka urodzona.
I dwa podania wystarczyły, żeby się znowu znaleźć w polu karnym. I strzał, i dobitka, i czy coś jeszcze z tego będzie? Niestety. I niestety. Ale jeszcze może mieć tą okazję. Kto tutaj <laughs> postawi tą kropkę nad i? Bo Płomieniowi udało się wyjść z tej sytuacji, ale też nie do końca.
Jak to nie ma, no.
I no miał się pięknie złożył do tego strzału. Niestety bramki są trochę mniejsze. Krówki. Ale tam wyszedł Chlibek, tak zwany Baba Jaga. I dribbling tego zawodnika. I znalazł on. Ach, piłka doszła do czternastki i niestety Płomień dalej ma piłkę. Z każdym podaniem tego zespołu zastanawiam się, <laughs> kto inny dostanie tę piłkę, tak szczerze mówiąc. A się zabrał.
No nie ma komu, no nie?
I spalony w tej sytuacji. Ale świetnie! Dwóch zawodników skoczyło do tej piłki a kapitan Pomorzanina nie skoczył, dzięki czemu ma piłkę i świetnie się znalazł w tej sytuacji, zdobywając bramkę na 2-1 dla Pomorzanina. I Płomień przegrywa w tym starciu. Ale to w ogóle nie rozumiem tej decyzji. Takie wbicie tej piłki na pałę. Ach, nie w tą stronę, panie Mateusz. I Płomień ma teraz szansę, ale bramkarz jest szybszy. Akcja lewą stroną boiska. Jeszcze to nie jest ostatnie słowo Pomorzanina. I dalej chaos. I się znalazł teraz. Świetnie! <laughs> Zawodnik w polu karnym, oddając strzał głową, spowodował chaos w polu karnym, gdzie obrońca z bramkarzem się zderzyli, strzelając samobuja chyba. Aczkolwiek ta bramka będzie zaliczona zawodnikowi z Pomorzanina, bo strzał leciał w światło bramki. Ale próba dryblingu. I świetna parada bramkarza. I czy będzie dobitka? Pomylił się zawodnik z numerem 7 w tej sytuacji. I teraz jest kontratak zawodnika z Płomienia, ale tutaj powstrzymał go z żółtą kartką. Ukarany teraz zawodnik Pomorzanina.
I sędzia zakończył pierwszą połowę, więc mogę uroczyście ogłosić, że Pomorzanin wygrywa tą pierwszą połowę 3-1. Widzimy się na drugiej. I proszę Państwa, ruszyli druga połowa meczu Pomorzanina Przybiernów w meczu z Płomieniem Myślino. Chyba można to nazwać dziurką. Chyba. Bardziej pewnie by się drużyna cieszyła, jakby bramkę strzeliłby ten zawodnik, nie dziurkę. Aczkolwiek tutaj jest tyle chaosu, że jeszcze się to może czymś skończyć. I jakimś cudem znalazła się dziesiątka przed polem karnym, ale kiwa ten zawodnik, no. I już wrzucił piłkę. O, tutaj obrońca, ale się przyłożenie! I tu obrońca znowu wybija tę piłkę. Bark wybicie. I w drugą stronę. Akcja teraz 2 na 2 leci. I udało mu się znaleźć. Dziesiątka jeszcze oddaje tą piłkę i gol. Nie ma spalonego, więc tutaj Pomorzanin stracił i Płomień Myślino na 3-2. I czekamy na wrzutkę. I kurczę, mignęło obok jednego obrońcy. Tu jeszcze był strzał. Niestety. Tym razem panie Pomorzanin. I Chlebik. Ach, nie znalazł tym podaniem dobrej opcji. I kolejny kontratak. No, zobaczymy, jak tutaj rozwiążą tą piłkę. I tu się pomylił bramkarz. Tu się pomylił. I remis. 3-3. No i proszę Państwa, remis. Remis w tym spotkaniu. 6 bramek jak do tej pory. Zobaczymy, kto uniesie rękę w geście zwycięstwa na sam koniec tego spotkania. I Chlibek biegnie z tą piłką. O, ale teraz... Uhuhu, no nieciekawa sytuacja. Chyba się skończy żółtą kartką. Nie, skończyło się na podaniu reprymendy temu piłkarzowi. Kurde.
I gol na 4-3. A Pomorzanin wyrywa się z grozy remisów, wychodząc na prowadzenie 4-3. Siódma bramka. No, iście ciekawy i ekscytujący ten mecz się tutaj zrobił.
Dobra. Dobra, można do piła.
No, ho, ho. I będzie teraz rzut karny dla Pomorzanina.
Kurwa, no tak.
No, a jednak udało się. Udało się? Nie udało się dziubnąć tej piłki.
Dobrze!
<laughs> Czerwona kartka! Czerwona kartka za to wejście. No, widziałem w tym spotkaniu dużo fauli. Ale czerwona za to? Druga żółta. A, to już wszystko jasne, widzowie. Tutaj było jednak druga żółta kartka, stąd spowodowana czerwona. <laughs> Jak mu podał.
Uważaj, uważaj, plecy!
<laughs> Jak z uśmiechem na ustach wstał. O, ale sztuczka techniczna. Aczkolwiek jest <laughs> tutaj sam na czterech i wcale nie musiał dryblować pomiędzy czterema. Wystarczyło, że poczuł kopnięcie i się położył. Taka prosta jest ta piłka nożna. I zobaczymy, jak zawodnik z numerem 10 zakończy tą akcję. Oj, było kopnięcie w powietrzu. Aczkolwiek się śmieje. I będą żółte kartki za gadanie. Już pokazał sędzia żółtą kartkę zawodnikowi numer 15 z Pomorzanina. A możemy zobaczyć klasowego piłkarza. Piwko, szluk. I lecimy dalej.
Ale patrz, taki jeszcze jest, nie?
O, tu, jeśli mam być szczery, to tutaj powinna być czerwona. No, prosta, prosta noga na wysokości kolan. Ale miał dużo szczęścia teraz.
O, już nie boli, już nie boli.
Nie, boleć.
Właśnie z tego aktorstwa troszeczkę, nie?
I o mój Boże! No tym razem nie wyszło, już myślałem, że powtórka będzie z bramki Stadionu Świata. I wziął teraz Mati dwóch, podanie, wystawienie, ale strzał pozostawiał już wiele do życzenia. I dostał fajne podanie. I wykorzystał. Więc jest 5-3. <laughs> Jeszcze nie strzelił. Ja myślałem. Wyglądało to, jakby strzelił. No, przysięgam Państwu. I koniec tego spotkania. Pomorzanin wygrał 4-3. I co mogę powiedzieć? Spotkanie A-klasowe rozjaśniło nam, która z tych dwóch drużyn jest zdecydowanie lepsza. I zobaczymy, czy te dwie drużyny potwierdzą to w rundzie wiosennej. A na razie to Pomorzanin z 9 punktami dalej lideruje w grupie pierwszej A klasy. Dziękuję bardzo serdecznie za bycie z nami podczas tej relacji oraz zapraszam do komentowania, lajkowania oraz zostawienia subskrypcji na Studio Browar. Podsumuję ten odcinek w jeden sposób. Jest kurde zimno. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania. Dziękuję wszystkim oglądającym i widzimy się na następnych relacjach. Było super Pomorzanin, może zobaczymy się jeszcze na innych spotkaniach, a tym razem czekamy na Jezioraka. I do zobaczenia wszystkim.